Witam serdecznie naszych drogich V I P-ów. Oczywiście zajęłoby tutaj bardzo długo, żeby wszystkich z imienia i nazwiska wymienić, ale jedną osobę chcę przywitać szczególnie. Otóż do tej pory, kiedy witaliśmy Makuszewski. Maciek Makuszewski, numer siedem. Maćku, zapraszamy do mikrofonu, bo kibice mają pytania. Pytanie, które napisali do Ciebie. Pochodzisz z Podlasia, jakiemu klubowi kibicujesz i jak długo Jagiellonii?
Bardzo trudne Pytanie. E, kibicuję Jagiellonii oczywiście, tak jak całe województwo. E, i- ale, ale na pewno, ale na pewno od dziecka e, kibicowałem e, Wiśle Szczuczyn, dopiero później Jagiellonii Białystok, no ale oczywiście Jagiellonia teraz jest dla mnie najważniejsza.
Maciej Matuszewski. Z numerem osiem, tak jak i w rundzie jesiennej, wiosną zagra Tomasz Kupisz. Oczywiście mamy pytanie też dla Tomka. Na stronie internetowej Jagiellonii był taki filmik promocyjny naszą dzisiejszą prezentację i pytanie brzmi, czy przez cały okres przygotowawczy trenowałeś tak ostro, jak na zapowiedzi tej prezentacji?
Nawet jeszcze bardziej ostro. Także na pewno postaramy się te pierwsze mecze wygrać i będzie naprawdę bardzo dobrze, bo atmosfera jest świetna.
Tomek, jest jeszcze jedno pytanie, jako że grałeś w Anglii swego czasu. Kobiety piękniejsze w Polsce czy na Wyspach?
Nie no, myślę, że nie ma żadnego porównania. Wiadomo, że w Polsce są lepsze niż bez porównania.
Czy wszyscy słyszeli? Tomasz Kupisz. I kolejny zawodnik Jagiellonii Białystok z numerem dziesięć, Marcin Burkhardt. Marcina zapraszamy do mikrofonu. Marcin, pytanie od kibiców jest następujące. To będzie runda, w której masz coś do udowodnienia i kibicom, i sobie. Nie powinno być źle, a świadczy o tym choćby, świadczą o tym choćby relacje z dzisiejszego sparingu, gdzie jest wiele zachwytów nad twoimi zagraniami. Piękny strzał, piękne podanie, piękna asysta. Powinno być dobrze.
Znaczy tak, chciałbym, żeby było przynajmniej tak dobrze, jak było w ostatnich sparingach, bo e, czuję się w dobrej formie. E, najważniejsze, że jestem zdrowy, bo ostatni rok e, był naprawdę ciężki pod tym względem, było dużo kontuzji, ale jeśli będzie zdrowie, myślę, że mamy bardzo fajny zespół, bardzo fajną atmosferę i bardzo dobre wyniki będą.
Dziękujemy. Marcin Burkhardt, numer dziesięć. I kolejny zawodnik Jagiellonii, numer piętnaście, Thiago Rangel, Jakub Sionek.
Jago, bardzo ważne przed tobą wyzwanie. Do tej pory przez ostatnie kilka sezonów to ty byłeś uczniem naszego niezastąpionego Andriusa Sterli. Teraz ty jesteś szefem obrony. Dasz radę?
Oczywiście, że tak. Ja mam jak trenera też piłkarza, który grał na mojej pozycji i mam od niego dużo się nauczyć też.
Masz nowych kolegów, chociażby Luka Gusic. Jak oceniasz jego umiejętności, jego szanse, żeby stworzyć zaporę nie do przejścia?
E, pewnie, że ro- zrobimy wszystko, żeby e, być e, solidną obrona i grać jak najwięcej z tyłu.
I tego wam życzymy. Jago Rangel, Jakub Cionek. Luka, kibice widzą, że jesteś człowiekiem szczupłym. I dlatego pytanie do ciebie, jaka jest twoja ulubiona polska potrawa? Co lubisz jeść najbardziej? E, lubię żurek. Żurek. I dlatego właśnie tak wygląda. Dziękujemy. Luka Pejović. Dziękujemy panu prezesowi Wołoszynowi i zapraszamy raz jeszcze na scenę Mateusza, który pokaże Alexis Patricio Norambuena Rus. Numer siedemnaście. Aleksa zapraszamy oczywiście do mikrofonu. Wiem, że jest człowiekiem, który niespecjalnie lubi się wypowiadać, lubi się wypowiadać w grze. Aleks, pytanie do ciebie. Jak ci się podobały święta Bożego Narodzenia w Polsce? Jak ci się podobały? Jak ci się podobały święta Bożego Narodzenia w Polsce? Christmas w Polsce, dobry?
No, dobry był, był spokojnie, moja rodzina i mój syn. To jest najważniejsze.
Normalnie było po prostu. No to jeszcze nie wszystko. Jeszcze jedno pytanie jest. E, co będziesz robić za tydzień o tej porze? Kibice mają propozycję, nie wiem, czy skorzystasz.
Ja nie wiem. E, za tydzień będzie w domu, oglądam telewizję. I za dwa tydzień, za dwa tygodnie będzie na pewno e, będzie na mecz Cracovia i na, na pewno będzie na Krakowie.
No, rozumiecie, telewizję będzie oglądał za tydzień, a za dwa tygodnie będzie grał w meczu z Cracovią Alex Tarambuena. Dziękujemy. Szanowni Państwo, z numerem osiemnastym wiosną w Jagiellonii Białystok będzie grać Łukasz Tymiński. Do Łukasza jest serdeczna prośba od kibiców. Czy możesz przywitać się z nami po góralsku? Tylko proszę do mikrofonu blisko.
U nas w górach wita się takim typowym hej, ale to brzmi hej!
Łukasz, zaczekaj jeszcze chwileczkę. Jeszcze jedno pytanie. W tamtej rundzie nie dostawałeś zbyt wielu szans. Teraz wszystko wskazuje na to, że będziesz mógł pokazać swoje umiejętności na boisku. Sparingi pokazują, że na wiele cię stać. Czy jesteś gotowy, żeby wziąć na siebie ciężar gry zespołu?
Na pewno jestem gotowy i to taka, e, takie moje zobowiązanie, że po prostu po tej nieudanej, nieudanej poprzedniej rundzie, gdzie mało grałem, chciałbym teraz być, tak jak e, tutaj pan wspomniał, jakąś znaczącą postacią w Jagiellonii i będę się starał, aby tak było i jestem dobrej nadziei.
Łukasz Tymiński, osiemnaście. Szanowni Państwo, kolejny numer dwadzieścia jeden. Wystarczą dwa słowa. Tomasz Frankowski.
Pytanie do Tomka Karwowskiego. Tomek, współpraca z Grzegorzem Rasiakiem sprawia, że kibice już obwołali was postrachem ligi. Jak będzie w Ekstraklasie?
Wieczór wszystkim, witam serdecznie. Przede wszystkim będziemy najstarszym atakiem naszej ligi i mam nadzieję, że również najskuteczniejszym.
Ktoś policzył, że Jagiellonia ma dziewięćdziesiąt jeden lat, a oni we dwóch mają siedemdziesiąt lat. Tomek, jeszcze jedno pytanie. Czy przybędziesz na kolejną prezentację Jagiellonii Białystok?
Ja jestem przygotowany, wszystko zależy od właścicieli klubu.
Czyli od tego, czy go zaproszą po prostu. Tomasz Frankowski, kapitan Jagiellonii Białystok. Jak wiemy, Rafał ma, miejmy nadzieję, drobne problemy z kolanem. Rafał, jak jest ze zdrowiem?
Bywa różnie. Znaczy na pewno wszystko jest na dobrej drodze. Mam nadzieję, że jeszcze dwa, dwa, trzy tygodnie i będę w pełni sił i, i będę się starał pomóc.
Jeszcze jedno pytanie, prawdopodobnie od młodego człowieka, który nie wie, czy poświęcić się piłce, czy kobietom. Jak godzisz rolę piłkarza z rolą męża i ojca?
Znaczy na pewno nie jest to łatwe. Każdy z zawodników może powiedzieć, że mamy tych wyjazdów trochę, są one dość dalekie i rozstać się z rodziną też wcale nie przychodzi tak prosto. Do tego jeszcze dochodzą obozy, także no jakoś próbujemy to godzić. No, później trzeba to wynagradzać żonom i dzieciom, także niestety.
Rafał Grzyb, dwadzieścia dwa, dziękujemy. I numer dwadzieścia trzy, Marko Czetkowicz.
Marko? No tutaj spróbujemy też porozumieć się z Marko. Pytanie od kibiców jest, jak oceniasz pobyt na zgrupowaniach? Może inaczej, czy widzisz różnicę pomiędzy pracą trenerów poprzedniego i obecnego? Spróbujemy to przetłumaczyć. Can you see any differences between in, in work between old and new trainer? It means Michniewicz and Hajto.
I don't like to talk about trainers, you know. I'm uh, I'm here to play and uh, give all uh, all my strength and on trainings and on games, and uh, I need to work. So it's it's on trainer, you know. It, Michniewicz was my uh, previous trainer. I was playing uh, about seventy percent of the games. Now I have a new new trainer, and uh, I will try to do my best.
Pozwolą Państwo, że przetłumaczę. Nie jestem od tego, żeby mówić o trenerach, jestem od tego, żeby grać. Robię co mogę, daję z siebie wszystko. Poprzednim trenerem był Michniewicz, teraz mamy nowego trenera, ale ja będę dalej robił to, co do mnie należy, będę starał się grać jak najlepiej, ale jeszcze jedno pytanie mamy, dość może być dziwnie brzmiące. Czy tęsknisz za Mladenem Kasztelanem? Do you miss Mladen Kasztelan?
Uh, you know, I only miss my family, so Mladen Kaštelan is, uh, is my big friend, so I miss him in, on, on, on national team, so I don't miss him at all.
Zrozumieliśmy wszyscy, on tęskni tylko za rodziną, nie za Mladenem, nie za Mladenem. Mladen jest jego kolegą z reprezentacji, tam się spotykają. Są kolegami, to tyle. Thank you. Marko Cvetković. Będzie grać Tomek Porębski. Tomka również prosimy do mikrofonu. Tomek, troszeczkę podnieś, żebyś był dobrze słyszany. Pytanie do Ciebie jest takie. Kto Cię przyprowadził na pierwszy trening Jagiellonii?
Moja kochana mama.
A w takim razie, czy nie zastanawiałeś się, by zostać koszykarzem?
Nie, nie, nigdy nie myślałem o tym, żeby zostać koszykarzem. Od, od małego, od małego chciałem zostać piłkarzem i się cieszę, że tak się stało.
Jeszcze jedno pytanie do Ciebie. Czy Jagiellonia jest klubem, w którym młodsi zawodnicy czują wsparcie starszych kolegów?
Spróbuj powiedzieć, że nie.
Oczywi- oczywiście, że tak, zawodnicy starsi nam dużo pomagają w trakcie treningów, jak i poza nimi. Możemy, na, możemy liczyć na ich wsparcie.
Dziękuję bardzo. Numer dwadzieścia cztery Tomek Porębski. A z numerem dwadzieścia sześć Jan Pawłowski. Pytania do Janka Pawłowskiego. Jako piłkarz na pewno wyobrażałeś sobie siebie w czołowej drużynie zagranicznej. Jaka to drużyna?
No ja jestem fanem Ligi Angielskiej, a najlepszą drużyną na Wyspach jest teraz Manchester United.
Jeszcze są pytania do, do Janka. Czy wolisz grać na prawej pomocy, czy w ataku?
To chyba oczywiste pytanie, jestem napastnikiem. Yy, od zawsze byłem i wolę grać w ataku.
I ostatnie pytanie od płci pięknej pewnie. Czy masz dziewczynę?
Mam dziewczynę. Nazywa się Kasia.
Jan Pawłowski, część sympatyków zawiedziona. Numer dwadzieścia siedem Jagiellonii Białystok, Grzegorz Arłukowicz. Pytania do Grześka jest następujące. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, być może nie. Grzegorz ma pseudonim Gruzin. I pytanie od kibiców jest, skąd akurat taki pseudonim?
Czy ten, ten pseudonim wziął się od tego, że kiedyś siedzieliśmy na lekcji angielskiego w szkole podstawowej i nauczycielka do mnie zwróciła się Grigori, a czterech pancernych Grigori był Gruzinem i tak zostało.
Kto twoim zdaniem jest kolejnym zawodnikiem z waszej złotej drużyny, która dołączy, który dołączy do pierwszego zespołu? Nie mówimy oczywiście o Damianie Kądziorze.
Czy moim zdaniem bardzo dużo chłopaków jest, którzy zasługują na szansę. Tam właśnie w młodej Ekstraklasie został jeszcze Kamil Zapolnik, Norbert Zawadzki, Michał Szóstko i jeszcze paru innych chłopaków, Karol Mackiewicz, Paweł Brudziński. My byliśmy zgranym zespołem i wydaje mi się, że wszyscy, wszyscy się nadają do tego.
Krótko mówiąc, Tomasz Szajdo będzie miał duży ból głowy, żeby wyrwać kolejnych. Grzegorz Arłukowicz, dwadzieścia siedem. I numer dwadzieścia dziewięć. Jesienią zaczynał jako czwarty bramkarz, skończył jako pierwszy. Zobaczymy, jak będzie teraz. Tomasz Ptak.
Tomek, jednego z kibiców zainteresowało, czy ten numer dwadzieścia dziewięć to jest jakiś szczególny numer, skąd akurat pomysł na taki? Do mikrofonu, tak.
Pierwszą moją koszulkę, którą dostałem od mamy na prezent, była właśnie z numerem dwadzieścia dziewięć. I tak się stało i do dziś gram z tym numerem i cały czas będę z tym numerem grał.
Tomek, jeszcze jedno pytanie. Wiadomo, że do drużyny dołączył Grzesiek Sandomierski. To może dla Ciebie oznaczać, że będziesz numerem dwa. Jak Ty do tego podchodzisz? Ciągle jest jeszcze rywalizacja, czy może pogodziłeś się z tym, że na razie trzeba będzie usiąść na ławce rezerwowych?
Na pewno nie będę się poddawał, będę ciężko trenował. Wiadomo, że Grzesiu będzie wrócić, że będzie musiał wrócić do Belgii, a ja będę się go starał godnie zastąpić. Oczywiście jak dostanę szansę, to nie zawiodę.
Dziękuję bardzo. Tomek Ptak i dziękujemy Wojciechowi Wasilewskiemu. Na scenę zapraszamy.